Dzień dobry ludziska, cześć, Noyanu z tej strony, witam was gorąco i zapraszam na poradnik dotyczący instalacji modyfikacji Divide and Conquer do Medievala drugiego. Z góry was przepraszam, że tak długo musieliście czekać na ten film, ponieważ totalnie się nie mogłem do tego zebrać, a jako że już wspomniałem o tym, że to nagram podczas kampanii z Romanem, no to czułem się poniekąd do tego zobowiązany. Co do instalacji moda, to jest to sprawa naprawdę banalna, ale wiem, że niektórzy mają z tym problem, dlatego po to tutaj oczywiście jestem. No i też na sam koniec filmu pokażę wam rzeczy, które mogą się pojawić u zdecydowanej mniejszości, jakie mogą powodować na przykład crashe czy takie inne rzeczy. Chodzi o elementy związane m.in. z Virtual Storem, o jakich już się wypowiedział niejaki Arahir Galudorf, <laughs> czy jakoś tak, a więc dawny ziomeczek, który odpowiadał za tą modyfikację. I też jest jego poradnik, ja go sobie obejrzałem i zamierzam wam to wszystko tutaj pokazać w nieco takim krótszym czasie. Zatem potrzebujemy pobrać modyfikację Divide and Conquer, więc link do tej strony znajdziecie w opisie. No i nas interesuje na dzień dzisiejszy wersja V5E Kingdom Reunited. Być może jeśli to oglądacie za pół roku, no to już do tego czasu wyjdzie wersja nowsza, na przykład 6.0, ale prawdopodobnie i tak instalacja będzie ta sama, zatem najważniejsze, by po prostu instrukcję przeczytać i po prostu będzie elegancko, więc klikam sobie teraz Download Now. Ja już to właśnie sekundę temu pobrałem, żeby teraz czasu nie tracić, więc mam to ładnie pobrane. Po prostu jak to klikniecie, no to trzeba wybrać opcję Download, no i już nam się odpali ścieżka, gdzie chcemy naszego pięknego daka pobrać. Jak już pobierzemy, to trzeba oczywiście folder wypakować. No i do tego będzie nam niezbędny program, na przykład 7-Zip. Pewnie większość z Was ma taki program, tudzież WinRara. Jeśli nie, no to zachęcam do pobrania 7-Zipa. Większość mediewalowych moderów właśnie poleca, by korzystać z tego programu, no bo on jakoś tych plików przy wypakowywaniu nie uszkadza, co rzadko, ale czasem ma w zwyczaju robić WinRAR. Dlatego co, ja korzystam z Windowsa, jeśli ktoś z Was może jest na Macu albo na Linuxie, no to sorry, nie pomogę. Wiem jedynie, że ja mam pobraną wersję 64-bitową, no i na tym mi śmiga to elegancko. Dobra, zanim przejdziemy do instalacji, to oczywiście też trzeba wspomnieć o bardzo ważnej kwestii, mianowicie tak zwanym pliku Kingdoms, którego domyślnie nie macie w folderze moda, w folderze Medievala chciałem powiedzieć, a więc u mnie jest to kolejno najpierw program file, programy, pliki programów 86, potem Steam, Steam Apps, Common, no i tutaj jest Medieval. Jeśli gracie na Medievalu jeszcze z jakiejś wersji płytowej bez Steama, to pewnie gdzieś tam będzie folder Sega, no i tam Medieval się znajdzie. A więc, co należy zrobić, żeby powstał plik Kingdoms? Po prostu klikacie prawym na plik Medieval 2, kopiuj, no i w to samo miejsce go wklejacie, czy to właśnie tym przyciskiem, czy też za pomocą Ctrl-V i wklejony plik zmieniacie na po prostu Kingdoms. No i od teraz wam wszystkie modyfikacje będą w magicznym stylu działały. Dobra, jak to już jest, to teraz zabieram się za Daczka, naszego cudownego, i Klikamy sobie prawym na folder, a następnie 7-zip i tutaj bierzemy wypakuj. Najbardziej polecam opcję wypakuj do DAC V5, ponieważ jeśli klikniecie wypakuj tutaj, no to te pliczki Wam się rozwalą po pulpicie. Co prawda akurat to będzie plików raptem 6, ale no lepiej mieć to wszystko elegancko poukładane. Dobra, to na szczęście trwa dosyć szybko, mam dysk SSD, więc no nie muszę robić cięcia. No i jak już to wypakujemy, to mamy coś takiego. Klikamy dwa razy myszką na ten pierwszy plik, bierzemy oczywiście Next, no i w większości przypadków już wam ten instalator znajdzie ścieżkę poprawną, ale to powinno być oczywiście powinna to być ścieżka do folderu Medievala, czyli jeśli macie Steama, no to to będzie zawsze Steam, Steam Apps, Common i Medieval. I teraz, jeśli macie dobrą ścieżkę wybraną, to zawsze Wam wyskoczy taki komunikat, zawsze. Możemy sobie wybrać opcję, żeby stworzyło nam na pulpicie ikonkę, czemu nie? I teraz to się będzie chwileczkę nam instalowało, więc widzimy się za moment. I jak widać, trochę to trwało, ale wreszcie dotarliśmy do końca i możemy od razu grę odpalić. Czego robić jeszcze nie będziemy, ponieważ wymagane są pozostałe czynności. Zobaczcie, jaka jest nowa teraz ikona. Dawniej to był pierścień, teraz jest to takie drzewo Gondoru. Więc wracamy sobie teraz znowu do ścieżki Medievala, tam gdzie właśnie modyfikację zainstalowaliśmy, czyli Steam, Steam Apps, Common, Medieval, no i zakładka Mods tym razem i tutaj widzimy Divide and Conquer. Jeśli takie coś się pojawiło, to znaczy, że wszystko dotychczas dobrze zrobiliście. Obecnie trzeba zrobić coś takiego, jak dwa razy kliknąć sobie na Large Address Aware, no i tutaj, uwaga, spatchować plik Medieval 2. Właśnie nigdy nie wiem, czy trzeba tutaj spatchować plik Medieval 2 czy plik Kingdoms. Jeśli dwa spatchujecie, to na pewno będzie dobrze, więc warto zrobić coś takiego. I teraz, po tym, gdy sobie już uruchomimy launcher, to mamy, zobaczcie, może się pojawić coś takiego i zawsze wówczas trzeba to zainstalować. Część z Was już to może mieć, część z Was pewnie tego nie ma, dlatego wchodzimy sobie w stronę, która nam się od razu uruchomi, pobieramy i to potrwa, myślę, że tam raptem parę chwil, a jak już to się zrobi, to wszystko będzie śmigać. To są, wiecie, jakby tam biblioteki skryptów, takie tam rzeczy wymagane po prostu, by wszelakie skrypty zawarte w DAC-u nam poprawnie funkcjonowały. No i znowu sobie możemy daczka odpalić i tym razem w ogóle dobrze, że mi się to pojawiło. Mi się to nigdy nie pojawiało, ale wiem, że to było napisane nawet na stronie moda, że istnieje taka ewentualność, o właśnie tutaj, więc dobrze się pojawiło, bo chociaż mogę Wam to faktycznie na żywca pokazać. No i trochę mamy teraz inną sytuację, bo jest normalny launcher i widzimy, zobaczcie, rzeczy, jakie możemy włączyć lub też z nich zrezygnować. Tym się tu teraz totalnie nie zajmujemy. Ważne jest to, żeby teraz było kolorem zielonym napisane LAA Applied, co oznacza, że poprawnie sobie spaczowaliśmy pliczek. Możemy po prostu odpalić sobie teraz grę i jeśli wszystko działa, to znaczy, że wszystko udało się. No i dla większości z Was to już będzie koniec poradnika. Pozostało tylko grać, dobrze się bawić, zdobyć pierścień i albo go zniszczyć, tym samym pozbywając życia Saurona, lub też go zdobyć i sprawić, by zawładnął Waszym umysłem. Ja tą muzykę wyłączę, bo oczywiście jest na prawach autorskich. No i co? Mamy sobie single player, mamy oczywiście kampanię Wojny o Pierścień, masę frakcji, nic tylko grać. Taki jeszcze ode mnie mały protip, mianowicie warto sobie czasem zejść troszeczkę z ustawień graficznych, po to, by na przykład cienie były na medium. Ogólnie czym macie większe ustawienia graficzne, tym też szansa na crashowanie jest większa. To jest taka ciekawostka. Ja zawsze mam cienie na medium, bo jeśli mam na przykład na extreme, to crashuje mi bardzo często, zwłaszcza w bitwach. Więc wszystko już działa, wychodzimy, ale może być tak, że komuś z Was na przykład regularnie teraz crashuje. Co musimy zrobić? Są takie dwie rzeczy. Po pierwsze, Virtual Storage to takie coś, co powoduje, że nam się tworzy jakby kopia Medievala i może to powodować no, niechciane rzeczy. Musimy to wywalić. Żeby do tego dojść, no to sobie wpisujemy tutaj w wyszukiwarce, uwaga, procent, czyli shift i piątka, app data, znowu procent i nam się uruchamia taka ścieżka. Cofamy się do appdaty, tutaj wybieramy opcję obecnie local, no i troszeczkę scrollujemy, aż sobie dotrzemy do Virtual Store'a i jeśli tutaj macie na przykład folder Sega albo też właśnie folder Steam i w tym folderze folder Medievala, to go usuńcie. U mnie tego nie było, ja tego problemu nie mam, ale niektórzy go mają. Wiem, że to się częściej pojawia, jeśli korzystacie z Medievala pudełkowego, no i to może powodować, że coś tam będzie nie tak działać. To jest jedna rzecz. Druga sprawa to tak zwane UAC, czyli kontrola konta użytkownika. Przez, że tak powiem, za małe uprawnienia mogą się, że tak powiem, skrypty poprawnie nie wyświetlać i żeby to ogarnąć, trzeba teraz znaleźć ścieżkę Medievala, a więc klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na folder Medievala, bierzemy opcję właściwości, zabezpieczenia. Teraz tutaj sobie wybieramy użytkownicy, klikamy edytuj, jeszcze raz klikamy znowu użytkownicy i musimy się upewnić, że wszystkie te opcje, czyli pełna kontrola, modyfikacja, bla, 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 poza tymi też uprawnieniami specjalnymi są jako zezwala. Jeśli są jako odmów, no to sobie to oczywiście musicie wyłączyć, żeby nie było. Nam się teraz tak wszystkie chamsko zaznaczyły. Klikacie zastosuj i to się właśnie może tak tutaj chwileczkę przemielić. To jest bardzo ważne, bo czasem właśnie może to ingerować nie tak w skrypty. Większość komputerów już to ma ogarnięte, ale może się zdarzyć jakaś tam sytuacja sporadyczna, że u Was to będzie no, źle działać. Wobec czego to byłoby tak naprawdę na tyle. Mamy dla Was jeszcze jeden taki protip. Jeśli ktoś ma problemy z wydajnością i mu Medieval chodzi powoli, tury chodzą długo, no to może sobie przenieść cały folder. No, jeśli jest Steam, to jest to troszeczkę bardziej kwestia problematyczna. Na necie sobie trzeba poczytać, jak przenieść lokalizację folderu ze Steama, ale chodzi generalnie o folder gry, tak żeby nie był w pliki programów, tylko na dysku bezpośrednio, bo jeśli jest tutaj, no to wiadomo, że te pozostałe foldery mogą trochę go spowalniać. Łatwiej jest to zrobić, jeśli macie Medievala na płycie. Wtedy po prostu folder Sega sobie stąd wycinacie, klikacie prawym przyciskiem myszy wytnij i wrzucacie go na dysk.
To naprawdę pomaga. Ogólnie też polecam, jeśli ktoś ma dysk SSD i ma też dysk twardy, żeby zawsze Medievala i też ogólnie inne gry na tym SSD-ku instalować. Będzie Wam dzięki temu chodzić Medieval znacznie szybciej. Więc co, jak się podobało, ludziska drodzy, no to ja gorąco zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Życzę miłej gry, trzymajcie się, narazka, hej hej!